Siemanko, z tej strony TyTanekk. Dzisiaj będziemy testować oczywiście Buzza Astrala. Już jak pewnie widzicie. Mamy też, ja już go trochę tam sobie ogarnąłem, już go odebrałem. Mam 54 pucharki na nim. Może wam pokażę w ogóle, jak on wygląda. Tak to wygląda, tu macie tryb bitwy, ale w takim razie pewnie już w sumie wiecie, bo ja to wrzucam, jak już ten Buzz będzie i to długo będzie. Ale jest z nami gość specjalny.
To ja.
Dobra. I mam plan na ten cały odcinek w ogóle. Mam już zrobiony. I najpierw gramy w solo. Starcie solo. Wyspiarska inwazja. To jest mapa, gdzie mamy taką wyspę na wodzie. Mamy dużo spawnów. Mam nadzieję, że się pospawnimy tam gdzieś na bokach. I najpierw zbieramy power cubesy, a później jak już nie będzie żadnych power cubesów na mapie, walczymy. I nie jest tak, że musimy mieć porówno power cubesów, tylko kto więcej zbierze, ten wygra tak naprawdę. Dobra. Zaprosimy cię.
Akceptuję.
Dobra, to w takim razie ja będę miał tryb laser, a ty sobie ustaw tryb, jakich tam chcesz. Możesz nam powiedzieć, możesz nie.
Ja mam tryb... Zaczekajcie chwilkę. Ja mam tryb szabli.
Dobra. Tryb szabli to jest oczywiście, że macie szable i bijecie szablą tak jak Bibi. Ulta wam nie powiem dokładnie, bo nie pamiętam już.
Ult to jest takie coś, jakby skaczesz jak Edgar.
A, tylko też trochę inaczej pewnie.
Trochę inaczej, bo zadajesz jeszcze obrażenia.
A to możesz przy Star Powerze w Edgarze.
No tak, dobra.
No ale dobra. Ale ja mam tryb lasera. W trybie lasera atakujemy laserem jednym. A ult... Na ult po prostu tak jak Shelly atakujemy, po prostu mamy większą ilość laserów i większy zasięg. Jest jeszcze tryb skrzydeł, ale to wam pokażemy już na innej mapie. Dobra, zaczynajmy.
Dobra, zrespiliśmy się po bokach, najlepiej.
Ty też się zrespiłeś po boku? Dobra. No to gramy. Teraz tak, jest wielkie starcie, bo jest nas tylko dwóch. Ile masz już powerków?
Jeden.
Dobra.
Teraz już mam dwa.
Ja zaraz też będę miał dwa. Tu, tu.
Ja mieć 3.
Ja też zaraz mieć 3. Ja cię widzieć.
Ja też chcę widzieć.
Tak trochę dziwnie mówimy, ale no.
To dla żartów.
Tak i po prostu se... Tak, o, takie...
Ile masz power cubesów?
Ja będę miał za chwilę 6.
Ja mam 6.
Ja też mam 6. Teraz będę miał 7. No.
Chodź.
Dobra.
Ja mam 8.
Teraz kolejne. Ja mam 7. Ale mam tu jeszcze 2.
Chyba już wszystkie. O nie.
Ja mam 9.
Ej, ale ja mam więcej.
Więcej ty HP masz.
Ej, ty mieć... Ej, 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 ej.
Ale nie ma już tych Power Cubesów na mapie.
Poczekaj chwilkę.
Nie ma Power Cubesów na mapie już.
W krzakach się ustawmy. W krzakach. Ty po drugiej stronie. I dajmy gadżet w stronę środka. 3, 2, 1.
Haha!
Aha.
<laughs> Uciekłem ci, ale nie wiem dlaczego. O nie, o nie.
Dobra.
Szabla jest mocna.
Udało mi się. Szabla akurat według mnie, bo mi się najlepiej gra szablą.
W sensie, ja miałem chyba, bo u góry są 3 pomarańczowe paseczki i ja miałem to chyba kompletnie nienabite. Ja sobie to sprawdzę na nagraniu, wy też możecie przewinąć sobie i sprawdzić. Ale ewidentnie tryb szabli wygrał. Teraz gramy w nasze mapy, bo my też stworzyliśmy. Teraz gramy w stworzoną przez naszego gościa specjalnego. Wyłączamy wszystkie bociki, żeby nie było. Mam nadzieję, że tu mi żaden znajomy nie wyskoczy, żeby nie było żadnych żadnego, jak to powiedzieć, nie wiem jak to powiedzieć. No, żeby nie było jakich mam znajomych, bo zaraz se wbijecie i będziecie im spamowali, żeby też nie było tak. Dobra, gramy.
Dobra. Zaraz nam się załaduje. O.
Zapomnieliśmy wytłumaczyć widzom, ale mamy na środku krzaczki.
No.
Zresztą zobaczycie w walce albo wam po walce wytłumaczę, co tam jeszcze było. Ja spróbuję też iść do krzaków. Jaki ty masz tryb?
No taki jak wcześniej.
A, szabla. Ty tu jesteś! Ty tu jesteś! Ty tu jesteś! Oh no. Tryb szabli ewidentnie wygrywa.
No.
Szczególnie w krzakach, bo tryb szabli zawsze tacy gracze na blisko kampią się w krzakach i jak ktoś wejdzie, przechodzisz obok niego i on cię zaraz zabija. To jest Trochę bez sensu, a trochę git.
No, bo na przykład nie, ktoś ci tak zabija i ty mówisz, ja nie mogę, no zaś jakiś Edgar do mnie przyszedł albo Bibi, nie? A potem nagle ty grasz tą Bibi i jest, jest! Udało się.
No, w sumie to jest takie czasem fair, a czasem nie fair.
No to... No. No.
Dobra, teraz gramy w taki mały labiryncik.
Oczywiście.
Dobra, nie patrz może i pójdziemy, bo tam jest mały labirynt.
No ja nie będę patrzeć.
To
O kurczę.
pójdziemy tak za tobą, bo ja będę wiedział, bo wytłumaczę widzom, o co w tej mapie chodzi. Patrzcie, tutaj respimy się w jakimś respie na samym początku mapy. Idziemy ścieżką prosto i mamy chyba mały skręcik. Nie wiem, jak to uznać, czy mały, czy duży. Wydaje mi się, że mały, z teleportem. Teleportuje nas to do takiego kwadracika. Musimy wyskoczyć tak, żebyśmy wyskoczyli, żeby nas teleportowało do krzaków, bo jeżeli wyskoczymy poza krzaki, no to oczywiście najprawdopodobniej przegrywamy. Później z krzaków musimy wyjść do labiryntu. Idziemy w nie powiem jaką stronę, bo gość specjalny może słyszeć. Mamy teleport do takiego, na końcu labiryntu teleport do takiego też kwadracika, prostokąta, jak zwał, tak zwał. I w tym prostokąciku, kwadraciku, jak zwał, tak zwał, mamy kolejny teleport do wygranej, która jest tuż obok. Dobra.
A tak w ogóle, widzowie, jesteśmy za granicą w Londynie.
No, też taka historia, jesteśmy w Londynie na małym tripie, ale to najwyżej pod koniec odcinka opowiemy. Zaczynajmy.
Dobra, jestem ciekawy o tym małym labirynciku.
Dobra, zrespiliśmy się obok siebie. Możemy nabić se ulta dwa razy, bo wiem, że mi nie zadasz takiego HP, ja też dwa razy.
Człowieku, ale ty mi zadałeś. A najlepsze w sumie na laserze jest to, że jakby zatruwasz. To jakby zatruwa.
No, to też jest fajne. A ty będziesz miał ulta i ty se gdzieś wyskoczysz tam. Ty se wyskoczysz z tego labiryntu. Dobra, robimy tak, że jak masz tego ulta, to nie wyskakujesz z labiryntu.
Ej,
No co, nabiłem ci tak, jak ty mi nabijałeś. Ja też mam ulta i nie wiem, co robi ult.
Dobra, ja idę do góry.
A, ult robi coś takiego.
Nie, tam widzę, że nie ma.
W sumie widać, no.
Aha, aha.
Tutaj też nie.
No to na dół musimy.
Tam widać, ja wam pokażę. No to na dół.
O, jest skręt. Ciekawe, czy będzie coś jeszcze dalej po tym skręcie. Zakręcie, sorry. O, teleport, teleport.
Skręt też może być.
Ej, poczekam na ciebie, żebyśmy się tepli razem.
Poczekaj, poczekaj przed teleportem.
No właśnie czekam, no.
Poczekaj, poczekaj. 3, 4.
Dobra, o kurczę.
Bije już nas ten. Ale jest git, trochę się uleczę.
No dobra.
Ziu!
Tu by...
Ja mogę przejść.
Ja...
Jest! Jest!
Kurczę, ja miałem bardzo mało HP po prostu.
Udało mi się. Ale udało mi się, miałeś mało HP, to faktycznie. Ale dobra, mam jeszcze jedną mapę przygotowaną, co tworzyłem jakieś, nie wiem, 2 lata temu, jak miałem pierwsze 1000 pucharków. Stworzyłem mapę. Wyłączymy sobie tutaj też boty, ja cię przeteleportuję, żebyś był naprzeciwko mnie i zagramy sobie naprzeciwko. Wybierz sobie jakiś tryb.
Wybrałem.
Dobra. Dobra, wybrałeś, to zaczynajmy.
Dobra.
Dobra, dobra. Mamy dużo teleportów ogólnie. Ja już cię tutaj atakuję. O nie, ty się teraz tam przeteleportowałeś. I teraz gdzie ty będziesz? Widzę cię, widzę cię.
Nie, nie, nie. Trutka na myszy, trutka na myszy.
Styk! Styk, styk, na styk.
Nie, nie.
Na styk będzie. Powinno być na styk.
Nie, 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 tak nie może być.
To cię też zabija. Chyba. No nie, dlaczego ty się cały czas teleportujesz gdzieś?
No bo to jest dozwolone.
Ty się tak teleportujesz, a ja się nie teleportuję. Jesteś, jesteś, jesteś. Proszę, jest, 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 udało się, ej.
Ja nie mogę, kurczę.
Dobrze mi poszło, ale są dwie rundy.
Mam super atak.
Serio?
Serio.
To jest problem.
Seriously.
To w takim razie jest duży problem.
Tu, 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 tu.
Teraz decydująca runda to jest. A ja mam super atak teraz za to. I zaraz będę miał hiperka. No nie, muszę iść. Gdzie on jest? On na mnie czeka gdzieś.
On na mnie gdzieś czeka albo jest tam na dole. Bo się przeteleportował.
Wiesz mi.
Ej! Strzałki mnie tam prowadzą.
Jakie strzałki? O kurczę.
Strzały mnie tu prowadzą.
O kurczę. Nie, nie. Nie, nie, tak nie może być.
Nie, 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 nie! A miałem, a był hiper...
Mam hypercharge'a i ulta.
A ja też miałem, ale nie użyłem hypercharge'a.
Hypercharge i ulta. Dobra, a i mamy jeszcze jakieś mapki w ogóle do zagrania?
Dobra. Nie mamy. Zagrajmy sobie może normalne gierki.
No.
Teraz razem sobie zagramy. Później w sumie może sobie kupimy jakieś skinki. Bo ja mam... Poczekaj, musisz opuścić drużynę, bo już nie będziemy tu grać. Mam 39 gemów i 1650 błyskotek. Jest dobrze. I 4000 golda. Może mnie później będzie stać, jeżeli nazbieram trochę...
Monet.
Jeżeli... Nie, nie monet. To są punkty mocy chyba.
Punkty mocy, no.
Punktów mocy, jeżeli nazbieram trochę, to wtedy może uda mi się wbić Nitę na 11 poziom. Dobra, grajmy sobie może w... Zaakceptujemy. Grajmy sobie może w batalię.
A mogę ja zagrać Buzz Astralem, a potem ty? Czy...
A no właśnie, bo nie możemy takim samym zadymiarzem. Dobra, to ja w takim razie gram Nani.
Albo nie, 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 ty możesz Buzz Astralem, ja gram Shade'em.
Dobra, to graj Shade'em. Ja zagram Buzz Astralem.
Ja ogólnie mam bardzo słabego Shade'a. Niestety.
Ja sobie wezmę tryb szabli, przetestuję to jeszcze. Batalia, zaczynajmy.
No. No.
No co? Mamy w miarę łatwych przeciwników. Jest też Buzz Astral, bo jak oczywiście to musiało być tak, że... A, tak w ogóle nie wytłumaczyłem ci, o co chodzi z batalią, bo ty pewnie nie grałeś.
Ja wiem o co chodzi.
Wiesz? Dobra.
Wiem, bo ja przecież straciłem konto. Tu chodzi o to, żeby pokonać 10 tych.
A. Oh no, pokonali mnie.
A ciebie? Aha, no.
No mnie, akurat mnie.
To szkoda.
A tryb szabli ma to jak Edgar, no to dobrze, bo się teraz zadam im obrażenia.
Kurczę, mnie też.
Dobra.
Ja zmieniam się w prawdziwego, prawdziwego, prawdziwego ducha.
Kurczę!
To.
Dobra. Teraz jest Brock. On zaraz będzie dobry.
Nie, nie, nie.
Dobra, dobra.
Dobra. O, jedna eliminacja.
Jest!
Dobra.
Udało się.
Udało się, użyłem też Hypercharge'a. I tak w ogóle, widzowie, nie wytłumaczyłem wam, o co chodzi z Hypercharge'em. Jeżeli chodzi o Hypercharge'a, to w Hypercharge'u mamy coś takiego, że po prostu używamy Hypercharge'a i on nie daje nic w ulcie, nie daje nic w ataku. Tak naprawdę nie ulepsza tego. Jedyne, co ulepsza, to siłę ataku. Zadaje po prostu więcej obrażeń, więc nie ulepsza jakoś mocno, że na przykład jest tych ataków więcej albo wydłuża ci ten atak, tylko po prostu zadaje więcej obrażeń, więc nic takiego nadzwyczajnego. I też pamiętajcie, że odbierzcie sobie tego Buzza, jeżeli jeszcze nie odebraliście, bo nie wchodziliście w Brawla, bo on jest naprawdę fajny i warto na nim wbijać pucharki, bo te pucharki sezonowe idą do tych skrzynek, skrzynek pucharków. I później na koniec całego sezonu macie lepsze skrzynki i Buzz Astral wam znika, ale macie lepsze skrzynki, a nie macie żadnego zadymiarza na randze, więc warto go wbijać. I też was poinformuję, że mamy poziom mistrzowski i tutaj warto powbijać go, bo jest dosyć fajny tytuł na koniec świata i jeszcze dalej. A jeżeli go wbijecie, to on wam już zostaje, a Buzz Astral znika, więc jest to naprawdę fajne. Ale zarazem grajmy jeszcze może kilka gierek zagramy sobie. Może dwie gierki zagrajmy sobie i kupmy jakieś skiny. Za nie mówiłem, bo ja już tak dużo gadam, się zagadałem i czasem naprawdę zapominam słów. Dobra, gramy jakieś inne czy batalia?
Nie, ale chciałbym dodać, że Hypercharge u Bastrala to się nazywa Brawura. No i Hypercharge dodaje 25% do prędkości, 5% do zadawanych obrażeń i 25% tarczy.
No, to są takie właśnie minimalne rzeczy, tak jak mówiłem, szybkość, tarcza i tak dalej, no to to są takie rzeczy, których na co dzień mamy w wyposażeniach. Tutaj nie ma wyposażeń. Dobra. Nasz gość specjalny ma Star Dropa, otwieraj, może będziecie widzieć jego ekran.
No, szkoda. Oj, szkoda.
Epicki.
Epicki.
No okej, co tam będzie?
Szkoda, szkoda. Spray. Spray do Jessie.
Z takim pieskiem fajnym.
Ale fajny, jest naprawdę dobrze.
Wykorzystam go i wam pokażę. Pokażę wam go ogólnie.
To ustaw sobie, ja może zagram z Surge'em, a ty zagraj teraz Buzzem Astralem. I wybierz sobie też jakiś fajny tryb. Dobra, ja już jestem gotowy.
Ja muszę grać Jessie,
Żeby mieć ten spray.
Aha.
Dobra, to ja gram Buzzem Astralem. I teraz tak.
O, mam.
Widzowie, mówiliśmy wam, że jesteśmy w Londynie. I jesteśmy na takim małym tripie. Ja jeszcze tutaj zostaję 3 dni, jak to nagrywamy. Do środy. A Leon udało mi się akurat złapać tak, że ostatni dzień jest nasz gość specjalny i no zagramy po prostu z nim. Mamy dużo rzeczy już pozwiedzaliśmy, ale no jest naprawdę dobrze. Gość specjalny może powie, gdzie byliśmy, a my w tym czasie będziemy sobie już grać.
I tak naprawdę byliśmy... Wiecie, jak lubicie cukierki MMS-y, to polecam Londyn. Tam jest taki budynek MMS Store, to się nazywa MMS Store, dobrze. No i <clears throat> przepraszam. No i tam masz pełno MMS-ów, koszulki z MMS-ami, piżamy, wszystko.
Oj, oj, oj.
I teraz wam pokażę spray. O, taki.
No, jest naprawdę fajny.
No w tym MMS Store to możesz sobie nasypać pełno jakby...
Są też MMM-sy z twarzą, to mnie też zachwyciło.
Tak. To też nas zachwyciło właśnie. My chcieliśmy takie sobie zrobić, ale kurczę, mi już brakło czasu akurat właśnie. A i jeszcze byliśmy w Lego Store. Tam jest takie coś, że...
Też polecam w sumie.
No, ja też polecam. Kurczę, że...
A i tak w ogóle to nie jest żadna reklama, po prostu fajnie tam jest.
I polecamy.
No, ale to nie jest żadna reklama. Hypercharge, no nie zdążyłem użyć.
No i w tym Lego Store, jak bardzo uwielbiacie, jak lubicie Lego ogólnie, to bardzo polecam ja nie mogę, Lego Store, bo tam macie wszystko, wszystko. Znaczy nie wszystkie zestawy, tylko bardzo dużo, bardzo dużo zestawów różnych.
Ja tylko chcę ci na chwilę przerwać, może ty się też tutaj odnajdź w tym, co mówisz, bo już widzę, że się zagadałeś, że Już nie masz słów po prostu.
Dobrze.
Ale mamy Stardropika. No niestety bardzo rzadki, nawet gorzej od ciebie.
No.
50 punktów mocy, właśnie mówię, może nazbieramy na tą nitę. Tu mam jeszcze 100, jeżeli dzisiaj wbijemy 9300 pucharków, ale chyba niestety nie wbijamy. Dobra, wydaje mi się, że kupimy może jakiegoś skinka. Tylko się upewnię, czy mamy włączone nagranie.
Mhm, dobrze.
Dobra, już się upewniamy. Dobra, nasz gość specjalny nie miał włączonego.
No, pewnie mi się zatrzymało albo coś.
Pewnie się zatrzymało, może ekran źle zrobiłeś, ja też sprawdzę. Ja mam włączone, więc jest dobrze.
Ty masz włączone?
No to w takim razie gramy. Chcesz grać bazem?
Nie, bo ja sobie teraz Shade'a ulepszyłem właśnie i kupiłem mu gadżet.
Dobra, no to przetestujemy gadżet też w sumie.
To... No.
No dobra, zagrajmy jeszcze raz i kupujemy skiny i zakończymy, bo to już trochę trwa.
No, ale ja ogólnie mnie niestety nie stać na skina.
Nie stać cię?
No nie stać mnie niestety.
Bo ty masz 2500 golda, ale nie stać cię na tego. A nie masz przypadkiem 1000 błyskotek?
Nie, nie, mam 100, 100.
100 błyskotek, a...
Ale może w następnym odcinku będę miał już stare konto i tam mam 12 tysięcy pucharków.
Jeżeli uda mi się cię znaleźć i złapać, no to...
W ogóle zauważyłem, że Shade atakuje przez ściany.
No jeżeli masz chyba... Nie, on ogólnie atakuje przez ściany, no.
Mhm. No, teraz zauważyłem jakoś śmiesznie.
Ja też teraz tak... Mi się przypomniało, że on może atakować przez ściany.
Ja nie mogę, ja kupiłem sobie gadżet długoręki i mam dłuższy atak o 50% i to jest takie długie w ogóle. O, podwójna eliminacja.
Czekamy, aż oni się...
Jestem duchem. O, jestem w ścianie. O.
Dobra.
Dobra, łatwo.
Udało się.
Łatwo z wami.
Mamy to. To w takim razie ja, skoro ciebie na razie nie stać, to ja sobie kupię jakiegoś skina. Nie wiem, jakiego mi polecacie, ale jakiegoś z rzadkich, bo nie stać mnie na dwa rzadkie skiny sobie dzisiaj kupimy, bo mnie akurat na dwa stać.
Albo, ej, mam pomysł. Widzowie napiszą w komentarzu jednego skina, jaki ci polecają i ty wybierzesz najlepszy według ciebie i ty go kupisz za te błyskotki, a teraz kupisz za gemy.
Tylko widzowie chyba nie wiedzą, jakich ja mam zadymiarzy.
Dobra, to musisz im pokazać.
Ale to najwyżej powiem, jakie skiny mam jeszcze tutaj w rzadkich. Dzisiaj sobie kupimy kinowego Shade'a, bo mi on się bardzo spodobał. Więc dzisiaj sobie go kupimy.
Mhm.
A Jeżeli uda mi się włączyć komentarze, bo ostatnio nie było włączone, to może ja nie mam agenta P do pana Peskina, nie mam Loli lotniczki, nie mam pluszaka Sama, Robopeny i to wszystko, więc wybierzcie z tych skinów, co powiedziałem, jednego najfajniejszego. Ja razem z gościem specjalnym już się żegnamy, bo gość specjalny nawet już wyszedł coś załatwić, więc narka. Narka, narka, ale pamiętajcie, by subskrybować kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, lajkować filmiki i wyczekujcie może na vlogi z Anglii, może na jakieś TikToczki. Jeżeli mi się uda, to dodam Wam gdzieś moją nazwę z Instagrama, może z TikToka. No, mam nadzieję, że jeżeli Wam się będzie podobało, zasubskrybujecie mnie. Narka!